Co chcę mu powiedzieć teraz? Żeby się trzymał, żeby się nie denerwował, bo i jakby już tak nie ma wyjścia.
Żeby się nie bała, żeby się nie stresowała. Na pewno nie ucieknę, nie ma bez obaw. Już jest postanowione, więc spotykamy się na ślubnym kobiercu. Tyle.
Pamiętam twoje pierwsze słowa, które dotknęły mojego serca. Powiedziałeś mi wtedy, że czujesz przy mnie spokój i ciepło, którego potrzebujesz. Te słowa wiele dla mnie znaczyły, bo właśnie ten spokój i ciepło chcę ci przekazywać.
Spodziewam się, że nie zawsze będzie łatwo. Spodziewam się, że nie zawsze będzie wszystko szło po naszej myśli, że będą wzloty i upadki, dni lepsze i gorsze, ale nie ma to dla mnie żadnego znaczenia, bo nie zważywszy na okoliczności, zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby nam się udało.
So will you take me and will you make me the happiest man in the world? Said, can I take you and can I make you, baby? Can I make you my forever girl? Now forever is a long time and I'ma spend my whole life trying to make you smile. Just say yes and I'll make us both the happiest that we've ever been. I'm committed, I'm all in. So will you take me and will you make me the happiest man in the world? Oh, can I take you and can I make you? Can I make you my forever girl? Said, will you take me and will you make me the happiest man in the world? Oh, can I take you and can I make you, baby? Can I make you my forever girl? Now forever is a long time and I'ma spend my whole life trying to make you smile. And I make us both the happiest that we've ever been. I'm committed, I'm all in.
Wierzę w to, że wszechświat maczał w tym palce i nie bez powodu poczuliśmy te same wibracje kilka kilometrów nad ziemią.
To solidna i trwała łódź. Nie boję się nią płynąć, bo na pokładzie jesteś ty. I wiem, że damy sobie radę.